Ksiądz o ziołach. Dziś chciałbym powiedzieć Państwu kilka słów na temat tego, jak tworzyć domowe mieszanki herbaciane. Tworzenie domowych mieszanek herbacianych to nie tylko sposób na cieszenie się wyjątkowym smakiem i aromatem, ale także na wprowadzenie do swojego życia naturalnych korzyści zdrowotnych, które oferują zioła i przyprawy. Zamiast sięgać po gotowe mieszanki, warto samemu skomponować herbaty. Jest to prostsze, niż się wydaje i pozwala nam stworzyć napary idealnie dopasowane do naszych konkretnych potrzeb. W tej audycji opowiem, jak stworzyć własne herbaciane kompozycje, by cieszyć się wyjątkowym smakiem i korzyściami płynącymi z natury. Po pierwsze, wybierz bazę. Herbata zielona, czarna czy ziołowa. Każda mieszanka herbaciana zaczyna się od wyboru bazy. Jeśli chcesz, by napar miał działanie pobudzające, wybierz herbatę zieloną, czarną lub białą. Te herbaty zawierają kofeinę, więc idealnie sprawdzą się jako dodatek do porannych rytuałów. Herbata zielona, znana od tysięcy lat w Chinach i Japonii, słynie ze swoich właściwości antyoksydacyjnych i wspierających metabolizm. Jeśli jednak szukasz naparu wyciszającego lub wieczornej mieszanki, wybierz herbatę ziołową. Rumianek, melisa czy lipa będą idealne na relaks. Baza to podstawa mieszanki, a jej wybór wpływa zarówno na smak, jak i na działanie samego naparu. Po drugie, dodaj zioła. Zdrowie i smak w jednym. Zioła są sercem domowych mieszanek herbacianych i dodają im wyjątkowego aromatu oraz wartości zdrowotnych. Mięta pieprzowa, znana już w starożytnym Egipcie, nadaje naparom świeżości i wspiera trawienie. Rumianek, ulubiony przez Rzymian i Egipcjan, łagodzi napięcie i działa uspokajająco, dzięki czemu doskonale sprawdzi się w wieczornej herbacie na dobry sen. Koper włoski, anyż czy lukrecja dodają lekko słodkiego posmaku, a także wspierają zdrowie układu pokarmowego. Możemy także eksperymentować z szałwią, rozmarynem czy bazylią, które nadadzą mieszance głębszy, bardziej ziołowy charakter. Po trzecie, przyprawy, czyli aromat i rozgrzewająca moc. Przyprawy to tajemnica wyrazistego smaku i aromatu domowych herbat. Cynamon, imbir, goździki czy kardamon to przyprawy rozgrzewające, idealne na jesienne i zimowe wieczory.
Już starożytni Hindusi używali przypraw do tworzenia naparów, z których powstała masala chai, herbata z mlekiem, imbirem i przyprawami korzennymi, która wspiera trawienie i dodaje energii. Cynamon działa przeciwbakteryjnie i dodaje naparom słodkiej głębi, a imbir rozgrzewa i poprawia krążenie. Przyprawy można dodać bezpośrednio do herbaty lub zaparzyć je wcześniej i dodać wywar do naparu. Dzięki temu ich smak stanie się jeszcze bardziej wyrazisty. Po czwarte, kwiaty. Piękno i smak w filiżance. Kwiaty w mieszankach herbacianych to nie tylko piękny dodatek, ale też bogactwo naturalnych olejków eterycznych, które wprowadzają do naparu subtelny, ale widoczny aromat. Kwiat hibiskusa, popularny w Afryce i na Bliskim Wschodzie, nadaje herbacie intensywnie czerwony kolor i orzeźwiający, lekko kwaskowy smak. Róża, stosowana już w średniowieczu, wprowadza delikatność i działa relaksująco, podczas gdy lawenda pomaga wyciszyć umysł. Możesz także sięgnąć po płatki nagietka, które dodają herbacie złocistego koloru i mają działanie łagodzące. Kwiaty nie tylko ozdabiają mieszankę, ale również wzbogacają ją o dodatkowe właściwości prozdrowotne. Po piąte, suszone owoce, naturalna słodycz i źródło witamin. Suszone owoce to doskonały sposób na dodanie herbacie słodyczy i owocowego smaku bez potrzeby słodzenia. Jabłka, maliny, pomarańcze czy cytryny są pełne witamin i minerałów, a ich delikatny aromat wspaniale wzbogaca każdą mieszankę. W dawnych czasach, zanim na zimę zaczęto konserwować owoce w inny sposób, suszenie było jedną z głównych metod przechowywania witamin na chłodniejsze miesiące. Dziś możemy dodać suszone owoce do naszej herbaty, aby wzbogacić ją o witaminę C i naturalną słodycz, która w połączeniu z ziołami i przyprawami tworzy unikalne kompozycje smakowe. Jak stworzyć własną mieszankę? Tworzenie domowych mieszanek herbacianych to naprawdę sztuka, ale zacznijmy od prostych przepisów. Na przykład, jeśli chcesz stworzyć herbatę rozgrzewającą na zimowe wieczory, spróbuj połączyć czarną herbatę z cynamonem, imbirem i goździkami, a następnie dodaj kawałki suszonych jabłek. Ten aromatyczny napar poprawi krążenie, rozgrzeje i wprowadzi prawdziwy świąteczny nastrój.
Jeśli natomiast szukasz herbaty na relaks, zmieszaj melisę z lawendą, rumiankiem i płatkami róży. Taka mieszanka działa uspokajająco, łagodzi stres i pomaga wyciszyć się po intensywnym dniu. Na letnie orzeźwienie wypróbuj miętę z hibiskusem i suszonymi malinami. To lekko kwaskowy, odświeżający napar. Można pić na zimno i świetnie gasi pragnienie. Po siódme, przechowywanie i sposób zaparzania. Gotowe mieszanki herbaciane warto przechowywać w szklanych słoikach lub metalowych puszkach, które zabezpieczą aromat i świeżość wszystkich składników. Ważne jest, aby trzymać je z dala od światła i wilgoci, ponieważ może to osłabić ich smak i właściwie całkowicie zlikwidować działanie prozdrowotne. Przy zaparzaniu pamiętaj, by nie zalewać ziół i kwiatów wrzątkiem bezpośrednio z czajnika. Wystarczy woda o temperaturze około 80-90 stopni, aby nie zniszczyć cennych olejków eterycznych. Tworzenie domowych mieszanek herbacianych to fascynujące połączenie tradycji, wiedzy o roślinach i naszej własnej kreatywności. Dzięki różnorodności ziół, przypraw, kwiatów i owoców możemy tworzyć unikalne kompozycje, które nie tylko smakują, ale także przynoszą korzyści zdrowotne. Możemy cieszyć się naparami, które poprawiają nastrój, wspierają odporność, dodają energii lub pomagają się wyciszyć. Wszystko to, co natura oferuje nam od wieków, znajduje się w naszych rękach. Herbaty stworzone własnoręcznie to coś więcej niż napój. To sztuka, która łączy smaki, zapachy i wartości zdrowotne w jednej zaparzonej filiżance. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do eksperymentowania w tworzeniu własnych kompozycji herbat i pozdrawiając serdecznie zapraszam na kolejny odcinek podcastu.